Witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Kryminalna Małopolska. Na początku zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, dzięki czemu będziecie na bieżąco z publikowanymi przeze mnie materiałami i niczego nie przegapicie. Moich podcastów możecie słuchać również na Spotify i Google Podcasts. Linki zostawiam Wam w opisie. Zachęcam Was także do zakupu mojej książki Stach i śmieci. To detektywistyczna, ekologiczna historia osadzona w szkolnych realiach, a jej bohaterami są uczniowie klasy czwartej B. Idealnie sprawdzi się na prezent dla dzieci w wieku od sześciu do dwunastu lat. Książka jest do nabycia na Allegro. Link zostawiam w opisie. Dzisiaj opowiem Wam historię Romana Wasilkowskiego, bezrobotnego fryzjera. Przenosimy się do Krakowa. Był osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku. Nasz dzisiejszy bohater miał dwadzieścia trzy lata. Rok przed feralnymi wydarzeniami stracił pracę i od tego czasu zaczął się dziwnie zachowywać. Wstawał rano, wychodził z domu i wracał późnym wieczorem. Bredził, choć nie było od niego czuć woni alkoholu. Roman mieszkał przy ulicy Sławkowskiej dwadzieścia jeden. O dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć ojczym Romana, który był majstrem stolarskim, wyszedł z mieszkania na ganek. Planował poczekać, aż Roman wróci i położy się spać. Wtedy usłyszał krzyki żony i wrócił do domu. Dochodziła godzina dwudziesta druga. Tego dnia po powrocie do domu Roman wszedł do pokoju i zamknął drzwi na klucz. Przez szklane okienko w drzwiach matka zobaczyła, jak jej syn wyciąga coś z kieszeni w spodniach. Wtedy rozległ się huk pistoletu. Pod drzwiami pokoju błyskawicznie pojawił się brat Romana, Włodzimierz, ojczym Stanisław Kowalik oraz nieznany rodzinie Henryk Landau. Co doprowadziło Romana do samobójstwa? O tym już za chwilę. Mężczyźni wyjęli drzwi z zawiasów. Strzał okazał się śmiertelny, a kula przebiła prawe płuco. Po wejściu do pokoju nie znaleziono broni. Zdziwiło to lekarza, który przybył przed policją. W pewnym momencie ojczym zdał sobie sprawę, że jest mokry od potu. Był tak zaaferowany zastaną w mieszkaniu sytuacją, że nie zdjął kurtki. Gdy wieszał ją w przedpokoju, coś stuknęło. W kieszeni znalazł rewolwer. Stanisław podejrzewał, że to Włodzimierz go tam ukrył. Nie wiadomo jednak, dlaczego miałby to zrobić. Podczas przesłuchania rodziny tylko Włodzimierz opowiedział policji o młodym mężczyźnie, który feralnego dnia towarzyszył Romanowi. Stróżom prawa udało się dotrzeć do Henryka. Mężczyzna utrzymywał, że był najlepszym przyjacielem samobójcy. Dziwne, że zniknął z mieszkania chwilę przed przybyciem lekarza.
Prasa podała informację o tragedii z kilkudniowym opóźnieniem. Było to spowodowane strajkiem drukarzy. Jako pierwszy uczynił to ilustrowany Kurier Codzienny. Pojawiła się tam informacja, że Wasilkowski zmarł na skutek pojedynku, który odbył się między nim a panem M. o pewną artystkę sceny miejskiej Teatru Opera i Operetka. Kolejnego dnia podano więcej szczegółów. Świadkami pojedynku mieli być przedstawiciele krakowskiej Złotej Młodzieży. Dziennikarze szybko odkryli, że M to malarz, Meleniewski. Dotarto też do testamentu samobójcy. Został on sporządzony odręcznie, na papierze listowym. Z formalnego punktu widzenia był ważny, bo poza denatem podpisali się na nim również jego koledzy. Dokument zdeponowano w kancelarii adwokata Adama Lewartowskiego przy ulicy Świętego Jana dwa. Śledczy mieli wątpliwości. Po pierwsze, rewolwer nie znajdował się przy denacie, a to, sami przyznacie, co najmniej dziwne. Do tego jeszcze dochodzi pojawienie się Henryka w miejscu samobójstwa, a następnie jego zniknięcie. Wątpliwości budziły też rzekome zażyłe kontakty obu mężczyzn. Szybko wyszło na jaw, że Henryk był założycielem i szefem Zielonego Słonia. Pogłoska głosiła, że organizował zabawy i orgie dla wtajemniczonych. Odbywały się one w piwnicach domu przy Floriańskiej czterdzieści cztery oraz w podziemiach przy placu Matejki. Wkrótce okazało się, że fryzjer zakochał się w pannie Kmiecikównie, która była chórzystką. Najprawdopodobniej poznali się w piwnicach Zielonego Słonia. Pojawiło się pytanie, co bezrobotny fryzjer robił w środowisku artystycznym? Do prasy szybko dotarła tożsamość tajemniczego przyjaciela Romana. Okazał się nim być Henryk Landau, dwudziestoczteroletni syn właścicielki restauracji przy ulicy Ogrodowej. Mężczyzna przedstawiał się jako kupiec drzewny. Roman i Henryk poznali się w kawiarni Centralna. Roman mimo bezrobocia miał zapewniony byt. Żył na koszt rodziny. Był naiwny, nie zorientował się, że przez towarzystwo kawiarniane, w którym się obracał, był tolerowany z konkretnego powodu. Idealnie nadawał się na ofiarę. Korzystał z hojności znajomych, którzy chętnie stawiali mu trunki. Imponowali mu swoim życiem, ubiorem, pochodzeniem, czyli wszystkim tym, czego pragnął Roman, a czego nie miał. Zakładał, że wyrobi sobie stosunki i z czasem znajdzie odpowiednią pracę. Znajomym nie przyznawał się, że jest fryzjerem. Jego zdaniem nikt by mu nie uwierzył. Kto to widział, żeby fryzjer odwiedzał elitarnego Zielonego Słonia?
Z kolei tajemniczym mężczyzną, z którym Roman miał się pojedynkować, był pochodzący z Ukrainy dwudziestosiedmioletni Bohdan Antoni Meleniewski. Był on malarzem, który ukończył sześcioletnie studia w pracowni Jacka Malczewskiego w Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych. Planował zagraniczne studia. Miesiąc po śmierci Wasilkowskiego, osiemnastego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku, w Czasie ukazało się sprostowanie zamieszczone w dziale Nadesłane. W nim Meleniewski, jako członek Stowarzyszenia Artystów Polskich, napisał, że nieprawdą jest, jakoby miał pojedynek amerykański z panem Wasilkowskim. Odniósł się również do spekulacji dotyczących organizowanych przez niego orgii. Zaprzeczył, że więził nieletnie dziewczęta, mordował je, a potem zakopywał w piwnicy. Przekonywał, że nie istnieje żaden tajemniczy klub morfinistów, kokainistów i degeneratów. W śledztwie mówił, że poznał Romana w kwietniu tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, gdy z chórzystką Kmiecikówną, z którą łączył go romans, siedział w kawiarni na Plantach. Ponieważ wyczuł, że Roman zakochał się w kobiecie, unikał jego towarzystwa. Wyznał też, że pewnego wieczora, gdy wracał od Kmiecikówny, został napadnięty i był przekonany, że stał za tym Wasilkowski. Policjanci podejrzewali, że malarz zabawił się kosztem Romana. Podobno włożył sporo wysiłku, żeby Wasilkowskiego zainteresować Kmiecikówną. Zanim Roman zakochał się po uszy w kobiecie, nasłuchał się o niej samych najlepszych rzeczy od Meleniewskiego i od jego kolegów, którzy wymyślili sobie zabawę polegającą na wplątaniu Romana w relację z kobietą, a następnie doprowadzenie do jego samobójstwa, co miało być dla nich rozrywką. Podobno po napadzie na malarza Roman przyszedł do jego domu z przeprosinami. Dzień przed samobójstwem Roman pojawił się u Meleniewskiego z prośbą o pożyczenie rewolweru, żeby, jak to powiedział, postraszyć pewną kobietę. Dał słowo honoru, że nie będzie strzelał. Malarz pożyczył mu broń. Tego samego dnia wieczorem Roman oddał rewolwer. W innym tonie było utrzymane zeznanie Henryka. Przed tragedią mężczyzna siedział w cukierni Michalika w towarzystwie dwóch oficerów. Podszedł do niego Roman i prosił o pożyczenie rewolweru. Dzień wcześniej pożyczał go od Meleniewskiego. Proponował mu sto tysięcy, a gdy Henryk chciał go zbyć, zaoferował dwieście tysięcy marek polskich płatne w dolarach. Mężczyźni usiedli przy jednym stoliku, napili się wódki i kawy. Roman wyznał, że dał słowo honoru pewnemu mężczyźnie, że osiemnastego stycznia o godzinie dziesiątej wieczorem odbierze sobie życie. Zostały mu więc dwie i pół godziny. Nagle Roman wybiegł na ulicę. Henryk próbował go zatrzymać, a wówczas Roman groził mu nożem. Fryzjer uciekł. Wrócił po piętnastu minutach i jak gdyby nigdy nic przysiadł się do Henryka.
Miał ze sobą rewolwer. W pewnym momencie Roman wstał i zaczął biec w stronę domu, zaś Henryk ruszył za nim w pogoń. Na wysokości Sławkowskiej usłyszał strzał, zawiadomił posterunkowego, a sam wszedł do mieszkania. Feralnego dnia Wasilkowski dosiadł się w Centralnej do Kleinberga, z którym się kolegował. Nie krył się z tym, że do czwartego lutego miał się rozegrać pojedynek amerykański pomiędzy nim a Meleniewskim o Kmiecikównę. Wasilkowski zwierzył się znajomemu, że planuje opuścić Kraków. Miał ze sobą dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy marek polskich, czyli równowartość czterech dolarów. Kilka dni wcześniej Roman prosił Kleinberga o polecenie złotnika. Chciał przerobić złotą bransoletkę na pierścionek dla Kmiecikówny. Prosił Kleinberga, że gdyby długo nie wracał z podróży, przekazał informację o pierścionku zostawionym u złotnika Kmiecikównie. Wszystko wskazuje na to, że tajne i pseudoelitarne stowarzyszenie zabawiło się kosztem biednego Romana. Oczywiście nikt w tej sprawie nie poniósł kary, a bezrobotny fryzjer zapłacił za chęć należenia do towarzystwa najwyższą cenę. Jestem ciekawa, co wy sądzicie o tej sprawie. Koniecznie dajcie znać w komentarzach. To wszystko, co przygotowałam dla Was na dzisiaj. Jeśli chcecie, żebym nagrywała inne historie, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Pod filmem zamieszczam Wam źródła, z których między innymi korzystałam. Jeśli znacie tę sprawę i macie jakieś informacje, o których nie wspomniałam, koniecznie piszcie w komentarzach poniżej. Zapraszam Was również na Facebooka weekendwmalopolsce kropka p l i na Instagram. Linki zostawiam w opisie. Do usłyszenia w kolejnym podcaście z cyklu Kryminalna Małopolska.